Cześć, witam wszystkich serdecznie. Dzisiaj chciałbym Wam zaprezentować Hyundai i trzydzieści drugiej generacji. E, samochód sprowadzony z Niemiec od drugiego właściciela. E, co bardzo ważne, auto jest wyposażone w rewelacyjną jednostkę diesla, bardzo ekonomiczną zarazem, jaką jest e, jeden cztery C R D I, e, dziewięćdziesięciokonny, który jest połączony z manualną, uwaga, sześciobiegową skrzynią biegów, co bardzo ważne. E, jednostka naprawdę jest bardzo fajna, charakteryzuje się bardzo małym apetytem na paliwo. E, I co bardzo ważne, nie stwarza zbyt wielu problemów, ponieważ to jest naprawdę bardzo fajnej konstrukcji silnik, jednostka C R D I, e, na starych wtryskach, bez fabrycznego sprzęgła dwumasowego. Także jeżeli chodzi o to, naprawdę bardzo, ale to bardzo fajny samochód. E, tak jak widzicie Państwo, samochód jest w hatchbacku, w kompakcie, w czarnym lakierze i kolejne dwie rzeczy, kolejne dwie informacje. Mamy tutaj całą fabryczną powłokę lakierniczą, czyli samochód nie uczestniczył w żadnym wypadku kolizji czy choćby przetarciu parkingowemu, chociaż o tym przetarciu to zaraz Wam coś pokażę. I kolejna bardzo ważna rzecz, <clears throat> mamy tutaj bardzo, ale to bardzo dobry stan, mógłbym nawet powiedzieć perfekcyjny, jeżeli chodzi o stan techniczny, e, z fakturami do samego końca, ze świeżym serwisem olejowym, ze świeżym serwisem hamulcowym, czyli kupujemy auto, jak zawsze w firmie Auto Adam, bez wkładu finansowego i co najważniejsze, nawet pakietu startowego zaraz po zakupie nie musimy robić, ponieważ mamy serwis olejowy również świeżo zrobiony, a e, co naj-, również ważna informacja, jeden cztery silnik jest silnikiem na łańcuchu, więc e, tutaj rozrząd, jeżeli normalnie wymieniamy olej trzysta tysięcy, to jest naprawdę bez żadnego problemu na jednym rozrządzie. Standardowo przystąpmy do oględzin kół, jak i tarcz. Z przodu, jak i z tyłu mamy oczywiście takie same opony. Są to opony wielosezonowe, sto dziewięćdziesiąt pięć sześćdziesiąt pięć na piętnaście z fabrycznymi kołpakami. Tak jak mówiłem, przednie tarcze nowe, e, również nowe hamulce, ponieważ cały serwis olejowy jest zrobiony. Opony letnie, jeszcze z bardzo ładnym bieżnikiem. Co najmniej... Oj, co to jest? Nie dotarło mi się. Co najmniej na dwa sezony. Z tyłu taka sama historia odnośnie opon. sto dziewięćdziesiąt pięć sześćdziesiąt pięć piętnaście. Tylne tarcze również e, bez wyczuwalnego rancika, a przednie, tak jak wspominałem, nowe z nowymi hamulcami. Również nowy płyn był e, zalany hamulcowy. Serwis był robiony bodajże w kwietniu e, hamulcowy, a w marcu był robiony serwis olejowo-filtrowy. Samochód w przepięknym czarnym lakierze. Mamy jedną wgniotkę do wyciągnięcia, ale czekam tutaj bardzo delikatną, czekam na pana. W następnym tygodniu będzie u nas usuwał wgniotki. Również tą wgniotką się zajmie, więc samochód, tak jak każdy zresztą u nas, będzie bez wgnieceń. I co najważniejsze, lakier jest naprawdę w świetnej kondycji. Tak jak wspominałem, fabryczna powłoka lakiernicza bez jakichkolwiek zarysowań. Mamy jedno przerysowanie, o którym zaraz Państwu pokażę, które jest na zderzaku. Zderzak jest oczywiście plastikowy, więc to e, oddajemy do lakierowania we wtorek. W czwartek, piątek już będziemy mieli samochód z powrotem.
Ale mówię, zderzak jest plastikowy, w żaden sposób na mierniku to nie wychodzi, a to jest zwykłe przerysowanie, więc również to zaraz Wam zaprezentuję. Przednie lampy w, w soczewce, u dołu L E D y do jazdy dziennej, również u dołu mamy światła przeciwmgielne, tak zwane halogeny. Wszystkie szyby z tego samego rocznika, wszystkie szyby oryginalne. A tutaj, nie wiem czy zauważycie, bo ja to troszeczkę zaprawiłem, przepolerowałem, o widać, zaprawiłem, przepolerowałem, ale jednak stwierdzam, że to po prostu nie spełnia naszym wymaganiom i będziemy lakierować ten zderzak. Ze względu tylko i wyłącznie na coś takiego. Zapraszam Was do środka, ponieważ środek, tak jak widzicie Państwo zresztą, zresztą na zewnątrz, naprawdę bardzo, ale to bardzo fajny stan lakieru, jak i ogólny, wizualny, ale w środku samochód wygląda, można powiedzieć śmiało, jak nowy, mimo że auto jest z dwa tysiące dwunastego roku, ale spójrzcie na to, tapicerka drzwi. Tutaj nic nie jest poniszczone, porysowane. Możliwość wyłączenia poduszki powietrznej, ulubiona forma przez moją żonę. Jak jeszcze dzieci woziliśmy w fotelikach, to zawsze je przewoziła na przednim fotelu, żeby po prostu mieć dostęp czy do syna, syna czy do córki. Wiecie Państwo, w przypadku kiedy dziecko płacze, trzeba podać smoczek, może butelkę, nie trzeba się zatrzymywać, e, iść do tyłu, tylko po prostu jedną ręką również to można ogarnąć.
Aktywnych wyciąg z żywicy kadzidłowca wspomaga funkcjonowanie stawów.
Deska rozdzielcza bardzo ładna, nieponiszczona. Tutaj nic nie jest poniszczone, porysowane, podrapane. Kierownica e, z multifunkcja, mamy tutaj multifunkcję odnośnie komputera pokładowego, jak i aktywnego układu kierowniczego, ponieważ mamy Sport, Normal, Comfort. Ściszę troszeczkę radio. Oryginalne, oryginalne radio z M P trzy W M A, z, oczywiście z R D S-em. Manualna klimatyzacja, co bardzo ważne, sprawna, nabita. Eee, I u dołu mamy dwa wyjścia dwanaście woltów, jak i A U X, iPod U S B. Tak jak wspominałem, manualna sześciobiegowa skrzynia biegów, miejsce na dwa napoje, cup holdery, podłokietnik dla kierowcy, dwa kluczyki, co bardzo ważne, schowek również klimatyzowany. A zwróćcie uwagę, jak wygląda kierownica. Kierownica jest jak nowa, proszę Państwa, mamy tutaj sto czterdzieści osiem tysięcy przebiegu. E, auto jest aktualnym T I F-em niemieckim, który było robione ostatnio na stu czterdziestu chyba trzech. Zresztą zaraz wszystko, wszystko zobaczycie, bo całą dokumentację zaraz Wam zaprezentuję. Tapicerka drzwi, drugi rząd foteli. Fotele naprawdę w nienagannym stanie.
Cały dzień bez bólu przez całą noc.
Deska rozdzielcza bardzo ładna, czytelna, nowoczesna i przede wszystkim wszystko jest naprawdę w świetnym stanie. Fotel kierowcy bez jakichkolwiek śladów zużycia.
A mówię, jak i z tyłu auto prezentuje się naprawdę bardzo dobrze. W hatchbacku ma bardzo, e, ładny ten kuperek, czyli tył. Naprawdę fajnie to wygląda. Zapraszam Was do bagażnika. Co bardzo ważne, bagażnik bardzo czyściutki. E, z haczykami na siateczki po jednej, jak i po drugiej stronie. I tak jak wspominałem, z pełną dokumentacją, co bardzo ważne, książka serwisowa. E, ktoś dołożył odstraszacz na zwierzyny, który jest, e, pod maską. I tu mamy teraz tak, serwis. Tu był robi-, robiony serwis hamulcowy, można sobie to zobaczyć, ewentualnie zrobić pauzę. Mamy podane kilometry, mamy podane datę, kiedy to było robione, czyli styczeń, luty, marzec w kwietniu na przebiegu stu czterdziestu siedmiu stu siedemdziesięciu pięciu. A przed trzeciego był robiony serwis olejowy i ogólna była sprawdzana kondycja auta. I tutaj też podejrzewam, że po prostu przy tym wyszło, że jeszcze będą do zrobienia hamulce, dlatego pewnie pan był poproszony na następny termin, aby po prostu jeszcze, e, wymienić hamulce, więc mamy auto absolutnie bez wkładu finansowego. Tych rachunków jest jeszcze sporo więcej. Wszystkie są dla Was do wglądu. Jeżeli oczywiście ktoś będzie miał ochotę, życzenie, możemy to również poprzesyłać na maila, ale postaram Wam się to tak nagrać, żeby każdy mógł sobie zobaczyć mniej więcej, co przy aucie było robione. Bardzo ważne, że to jeden serwis również obsługiwał. Są również faktury, jak i z Hyundai'a. Po prostu tej dokumentacji jest sporo. Papierologia, papierologia. Papierologia nie świadczy o stanie auta, ale ważne, że ona jest. No i co najważniejsze, sam stan auta, e, potwierdza to, co jest po prostu w tych dokumentach, ponieważ samochód jest naprawdę w rewelacyjnym stanie technicznym, jak i wizualnym. A tu mamy ostatni świeży T I F, który był wykonany na przebiegu stu czterdziestu trzech tysięcy w lipcu dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Zestaw naprawczy znajduje się pod półeczką. Tapicerka drzwi, drugi rząd foteli za kierowcą. No i najważniejszy test, czyli miejsce kierowcy. Zwróćcie uwagę, jak to wszystko wygląda. Tapicerka drzwi, tutaj nic nie jest poniszczone, powycierane. No i co najważniejsze, fotel kierowcy, który jest oryginalny, nienaprawiany. Zwróćcie uwagę na te boki. Tu nawet nitka nie jest szarpnięta. Wszystko bardzo czyściutkie, gumowe dywaniki.
sto czterdzieści osiem dziewięćset trzydzieści siedem kilometrów na chwilę obecną. Ale fajnie, że ta klimatyzacja tutaj działa. Z ten kawałek podłogi. I zapraszam Was jeszcze pod maskę, aby pokazać Wam serce tego samochodu, czyli jednostkę, tak jak wspominałem, jeden cztery C R D I na łańcuchu, dziewięćdziesiąt koni z sześciobiegową skrzynią biegów. Silniczek bardzo ładny, przede wszystkim suchutki, równo oddaje moc, pięknie pali, bez żadnych zastrzeżeń odnośnie stanu technicznego. A jak jeszcze polakierujemy zderzaczek, to stan wizualny również, proszę Państwa, będzie perfekcyjny. Nic, dziękuję Państwu bardzo za uwagę. Mam nadzieję, że prezentacja się podobała i pomogła w podjęciu decyzji o zakupie tego samochodu. Jednym, czym mogę gwarantować, to bezpieczeństwo zakupu pod względem bezwypadkowości, jak i oryginalności, oryginalności przebiegu. Wszystko poświadczamy na fakturze. Życzę wszystkim miłego dnia. Pozdrawiam. Cześć.